Witam. Joanna Choluj z tej strony. Chciałam dzisiaj pokazać coś. Chciałam pokazać tak naprawdę, jak uporządkowany jest pokój osoby, która pracuje z dziećmi. Uczy zajęć kreatywnych, języków obcych. I wielu nauczycieli pyta mnie, w jaki sposób ułatwiam sobie pracę, która naprawdę jest trudna. I chodzi o to, aby zaoszczędzić jak najwięcej czasu i jak najszybciej się przygotować do zajęć. To jest mój pokój do pracy i od razu powiem, jest to pokój stosunkowo uporządkowany w tej chwili, ale nie jest to sytuacja idealna. Tak naprawdę w poprzednim mieszkaniu przed przeprowadzką miałam cudowne półki metalowe, które tu też pewnie niedługo powstaną, także mogłam każdą z tych skrzyń wyjmować oddzielnie i to jest sytuacja idealna. Teraz muszę zdejmować jedną po drugiej, ale i tak pokazuję tak naprawdę, w jaki sposób to zorganizować. Aby uczyć dzieci małe, nie wystarczy kilka układanek i kilka pomysłów. Im potrzebne są tak zwane propsy, rzeczywiste zabawki albo pomoce, które wykonuje się samodzielnie. No i te zabawki niestety są dosyć pojemne. One mogą być lekkie, ale zajmują miejsce. Jak potem je odnaleźć? No ja robię to w ten sposób, że kupuję takie duże pudła i segreguję wszystko tematycznie. Tu są przebrania, to są hasła, które rozumiem oczywiście tylko ja i osoba, która mi pomaga porządkować. Ceraty kolorowe. To musi być coś, co będzie zrozumiałe dla Ciebie. Tak, to są duże propsy, tak zwane. To są mniejsze. Te mają napisy na wierzchu. Tak. Tutaj nie, ponieważ to są plastikowe rzeczy, ale nie będę tego wszystkiego teraz zdejmować. O, tu. Tutaj są napisy, tak? Co w środku jest. Te są przezroczyste. Tu są prawie same miśki, to wiem. Tu są tylko pacynki. Tu jest matematyka. To jest oczywiście klucz mi znany. To jest skrzynka, którą uczę. Skrzynka, którą często biorę na zajęcia. Dlatego na jej wierzchu napisałam zasady. <laughs> To bardzo pomaga. Nie muszę tego za każdym razem tłumaczyć. Pokazuję obrazek. Dziecko przypomina sobie, o co chodzi. Tutaj są układanki podpisywane według nazw konkretnych zajęć albo grup wiekowych. I to też jest tak, że układanki muszą wrócić w odpowiednie swoje miejsce, inaczej niestety zajmuje mi to sporo czasu, żeby daną układankę znaleźć, albo muszę znaleźć zamiennik. Tak? Tego jest mnóstwo, setki, wierzcie mi. Oprócz tego kartki pocztowe, które się przydają, oprócz tego obrazki, które się przydają, też są posegregowane, tam wszędzie są napisy, zwierzęta, pogoda i tak dalej. Na górze książki. Jak w ten sposób to wygląda? Oczywiście, gdy wracam z pracy, wracam z taką torbą. No może ta jest przesadnie zapełniona. To jest 1/3 tej torby, ale jednak ona jest tak zabałaganiona. Chodzi o to, aby jak najszybciej wszystko z tej torby wróciło tutaj. <laughs> To zajmuje czas, ale takie uporządkowanie jak tutaj to podstawa. Polecam wszystkim nauczycielom. Pozdrawiam.